Ale jaki był dla was taki najmocniejszy moment w tym programie? My obejrzeliśmy już Love Never Lies sezon trzeci, ale z waszej perspektywy.
Dla mnie to były dwa takie momenty, kiedy przydzielają nam singli i byłam przekonana, że dostanę faceta, ale ten facet idzie do Pawła. I drugi moment, kiedy Paweł nam opowiada o swoich miłosnych podbojach gdzieś tam w trakcie imprezy i no wszyscy są w szoku po prostu, że wychodzą takie rzeczy. No i trzeci to nasz finał, bo to były duże emocje po prostu.
Tak, no Paweł myślę, że dostarczył nam dużo atrakcji w tym sezonie i no i ja byłam w teamie akurat Kasi, więc wspierałyśmy ją, jak tylko mogłyśmy, robiliśmy dosłownie wszystko, tam rozmów nie było końca, nie? Jakby od rana na nocy próbowałyśmy jakby ją nastawić pozytywnie, czy zrobić jej metamorfozę, czy jej no naprawdę bardzo dużo rzeczy tam się wydarzyło. Więc to jest naprawdę taki emocjonalny moment w tym programie. No finał wiadomo. No nie wiem, ja bardzo przeżywałam naszą relację, więc jakby cały ten
Ale ja
<laughs> Ale
całokształt.
też, to nie o to chodzi.
wiesz co, bo ja myślę, że wasz najmocniejszy moment był wtedy, kiedy Karolina się rozpłakała i powiedziała: Aga myśli, że ja jestem niefajna, że ja dopiero będę fajna, jeśli coś zmienię, ale przecież ja jestem fajna.
No.
I to był dla mnie moment, kiedy mnie to tak uderzyło. I jak zobaczyłam Karolinę płaczącą, to sobie pomyślałam, uuu.
Bo
To były tak, to mnie bardzo zabolało wtedy, no bo to było takie bardzo personalne, że no ja nie jestem w stanie siebie zmienić, tak jakby taka jestem po prostu. Ale to też my sobie to przegadałyśmy, nie do końca też tak było. Adze nie o to do końca chodziło, to było po prostu skrócone i...
Wiadomo, to jest rozrywka, to jest montaż.
wiadomo.
Tutaj wiecie, no też nie miałyście przecież na to wpływu. To nie jest tak, że wy nagrałyście sobie sezon i potem go obejrzałyście i powiedziałyście, ten moment zostawiamy, a ten wyrzucamy.
<laughs> Fajnie by było, nie?
No nie.
Tak, tak.
Fajnie by było, ale to jednak ktoś inny za was zrobił.
No. Tak.